Dzisiaj otwieramy paczki od widzów i mamy taką paczuszkę i wypada tutaj. Jezu, w ogóle to jest owinięte w szatę strasznie, więc no nie wiem, czy się bać, czy nie bać, czy to na pewno paczka od widzów, czy jakiś powrót strasznie, no. Więc mamy tutaj szpony i te szpony są chyba od klauna. Ej no. Dobra. Ki, dobra. O! A tutaj mamy ludzika mini legendy. <coughs> Wow. No. Przyznam, że dobrze jest zrobiony. To muszę przyznać. Z serii mini legendy, jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie. Szybko. No i jest dość fajny, nie? Taki zwykły, normalny. Dobra. Yy, tutaj mamy coś mega włochatego, nie? I ogromnego. Nie. To jest maska klauna. Serio. O kurde. Dobra. A to? To są ewidentnie spodnie klauna. Ja nie wiem, co powiedzieć, nie? Tu jest kartka jeszcze jakaś w ogóle. Widzę. I to jest koszulka klauna. Tu ma klauna na klacie. Ja nie wierzę. Dobra, i tu jest jeszcze ta kartka. To jest ostatnia rzecz, która tu jest. Ciężko ją wyjąć. O, tu jest jakiś fanart klauna. A tu jest coś napisane z tyłu. Mm. Nie wiem, czy widzicie, przeczytam. Jemdest jest w niebezpieczeństwie. Jemdest jest w niebezpieczeństwie? Co to? Ej, nie wiem, co powiedzieć, serio. Ale paczka, no kurde, w takim czymś była. Ja sobie to też zabiorę. O, to jest moja maska. Nie mieści mi się to na łeb.
No, to jest moja maska. Siemano, essa, ale, essa, ale drip, ziomeczku. No. No i widzimy się w następnym odcinku. Może w jakiejś serii nowej, może w Clown, no bo nie wiadomo, czy zmontuje się do jutra, czy będzie musieliśmy przełożyć na dwa tysiące dwudziesty piąty. Więc widzimy się. Niech zgadnę, że jutro y, w serii Clown. Nara.